Witam! W tym filmie przedstawiam kurtki damskie na jesień i zimę. Jednym z najważniejszych elementów garderoby każdej kobiety niezaprzeczalnie jest stylowa kurtka damska. Nie tylko chroni ona przed wszelkimi niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, ale jest też swego rodzaju znakiem charakterystycznym właścicielki. Na dworze robi się zimno, szukasz ciepłej odzieży, chcesz ubrać się tak, aby nie marznąć. Rozwiązanie jest proste, ubierz ciepłą kurtkę. Jesienne i zimowe kurtki damskie zapewniają ochronę przed niskimi temperaturami, wiatrem czy opadem deszczu czy śniegu. Kurtki zimowe i jesienne sprawiają, że wychodzenie na zewnątrz w chłodniejszej połowie roku staje się przyjemniejsze, ponieważ każda z nas lubi się ciepło ubrać. Rodzaje kurtek na sezon jesienno-zimowy. Parka. Dłuższa kurtka z kapturem, często obszytym futrem, idealna na chłodniejsze dni. Puchówka. Kurtka wypełniona puchem, zapewniająca doskonałą izolację termiczną. Ramoneska. Skórzana kurtka, często z metalowymi elementami, nadająca rockowego charakteru. Kurtka pikowana. Kurtka z charakterystycznym pikowaniem, popularna w stylizacjach streetwearowych. Kurtka wiatrówka. Lekka kurtka chroniąca przed wiatrem, idealna na przejściowe pory roku. Futro sztuczne. Kurtka wykonana z syntetycznego futra, dodająca elegancji i ciepła. Kurtka z kołnierzem. Kurtka z wyraźnym kołnierzem, często w stylu vintage. Kurtka oversize. Luźniejsza kurtka, która jest modna i wygodna. Szukasz fajnej, ciepłej kurtki? Polecam Ci ten sklep online, w którym znajdziesz duży wybór ciekawych kurtek. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję za oglądanie, proszę o polubienia i subskrypcję mojego kanału. Pozdrawiam!